Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego wyzwania siedem Grzechów Głównych. Kochani, jesteśmy po bardzo smutnej cutscenie. Jak wiecie, wydarzyła się tragedia, odszedł tata naszego Tonio. Co za tym idzie, że nasz Tonio został hrabią rodzinnym oficjalnie, ale dalsze rozwinięcie będzie się działo troszeczkę później. Wydaje mi się, że nie w tym odcinku. No i co? Zaszło też kilka zmian. Przede wszystkim mm, metamorfozę w kasie. Mm, dodałam kilka strojów naszym simom, ale po prostu zobaczycie je w trakcie rozgrywki. Natomiast zmieniła się rodzina naszego Tonio. Oni przeszli taką większą metamorfozę. No stwierdziłam, że już jest czas najwyższy, żeby dostali coś nowego. Także kochani, zapraszam Was teraz do przedstawienia ich nowych strojów.
No dobra, więc zastanawiam się, od kogo byśmy zaczęli, ale myślę, że zaczniemy sobie od pań Tomades, czyli przyjaciółek naszej rodziny. E, one przeszły niezłą metamorfozę, bo w sumie jedna zapuściła włosy, a druga je skróciła <laughs> całkowicie. E, Sophie prezentuje się w ten oto sposób oraz jej nowy strój. E, no, wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Reszta strojów się nie zmieniała, więc tylko pokazuję Wam pierwsze stroje. Em, Loren za to prezentuje się w ten oto sposób. Zobaczcie, jaka piękna. No i w tych krótkich włosach wygląda jak taka poważna pani bizneswoman normalnie. Super wygląda. E, przechodzimy do dalszych osób, czyli do naszej rodzinki Herrero. Em, tutaj największą metamorfozę przeszła chyba mamuśka, <laughs> że tak mi się wydaje. Em, strój codzienny, zacznijmy od Keja. Um, prezentuje się w ten oto sposób. On, że tak powiem, dojrzał, wydoroślał, zapuścił bródkę, zrobił się bardziej taki poważny pan bizneswoman. On ogólnie współpracuje z naszym Tonio, także mm, oni tutaj mają bardzo bliską relację. Em, Przechodzimy teraz do Cylii. Cylia też, zobaczcie, tak oficjalnie, ale jednak z tą swoją, e, dziewczęcą gracją. No, też wygląda fajnie, w szczególności te włoski fajnie do niej pasują. No i mamuśka, mamuśka w ogóle przyszła metamorfozę, urosły jej troszkę włosy, <laughs> że tak powiem. No i pewnie też ma kilka doczepów, żeby nie było. E, Botoks jest oczywiście, no zobaczcie, wygląda jak jakaś dwudziestolatka. No, moim zdaniem super. I elegancka oczywiście sukienka, szpileczki, gracja sama w sobie. Kochani, wracamy do rozgrywki. Natomiast muszę Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ponieważ, e, zmieniłam imię naszego młodego. E, od teraz nie jest już Kejem jak był, K dwa, <laughs> że tak powiem, e, tylko jest Nikolasem, tak. E, to był ogólnie mój błąd i niedopatrzenie, dlatego już, e, zmieniłam. Także Nikolas Otno Herrero, tak, tak się nazywa w tym momencie, ma dwa imiona. Nikolas Otno Herrero. Mm. Jak tam nasz hrabia? Zobaczmy, co on tu robi. No on oczywiście, wiecie, musi teraz troszeczkę posiedzieć w biurze, dlatego nie przeszkadzajmy. E, natomiast nasza Amber, jak widzicie, nie czuje się najlepiej. E, ciąża troszeczkę jej doskwiera. Ale nie wiem, czy zauważyliście jej nowość, e, która się pojawiła w naszym domu. No, na pewno już ci, którzy, e, są mm, ciekawscy całej sytuacji z ciążą, już zauważyli. Kochani, nasza Amber spodziewa się bliźniaków. <laughs> Tak, o mój Boże, ja też byłam w ogromnym szoku. E, I kochani, płeć tych dzieci też wam od razu powiem, bo dlaczego nie?
Będą to dwie dziewczynki. Tak. Dwie księżniczki. Boże, ja marzyłam o dziewczynce w tej rozgrywce e, i dostałam podwójne szczęście, także rewelacja sama w sobie. Mamy gotowy pokoik. E, jest to pokoik, e, który one będą miały, jak będą troszkę starsze, nie? Na początku one będą tam w sypialni, to później wam pokażę, natomiast chcę wam pokazać oczywiście ten pokoik. Jest on księżniczkowy, króliczkowy, słodziakowy, w barwach bieli przede wszystkim, takiego brązu jakby, mosiądzu, o coś takiego. No i te kwiaty mi się tak strasznie spodobały w tym kolorze, że one są po prostu wszędzie. <laughs> Więc tak prezentuje się pokoik. Oj, tutaj się szafa zbugowała. Mamy jakąś sukieneczkę, mamy jakieś właśnie ciasteczka pochowane. <laughs> Um, oj, ten kolor po prostu, nie wiem, taki chabrowy można powiedzieć, coś w tym stylu, taki jas... Tutaj akurat tych kwiatków to jest niebieski, taki jaśniutki. No i mamy przewijak oczywiście, no i tak się prezentuje cały pokoik. No moim zdaniem wygląda naprawdę przeuroczo. No, jest rewelacyjny. Na pewno nasze dziewczyny będą tutaj się fajnie wychowywać. W łazience się nie zmieniło nic, oprócz tego, że dodałam nocniczek. Tak, mamy już przygotowany. W pokoju... O, tutaj też zaszły zmiany. Przede wszystkim korytarz troszkę się zmienił. Dodałam jakąś dekorację, no i dywanik, ale ogólnie jest tutaj tak clean, czysto i tak dalej. Nie chcę nic za dużo dodawać. Łazienka. Łazienka jest to prywatna aktualnie łazienka naszego Nikolasa. Prezentuje się w ten oto sposób. Jest kibelek, jest tutaj umywalka, no i w sumie jeszcze prysznic, ale się zbagował, nie było go widać. Niewielka, ale wszystko co najważniejsze jest. E, tutaj oczywiście jest ten pokoik naszego Nikolasa. I właśnie nie wiem, czy przed chwilą nie powiedziałam Kej do niego. <laughs> Pokoik naszego Nikolasa. On ogólnie ma największy pokój aktualnie. No jest pierwszym jednak synem, nie? No to jednak ma ten największy. Zro- została do- zrobiona dobudówka, że tak powiem, do tego jego pokoju. Ta druga część. I aktualnie powstała tutaj garderoba, że tak powiem, jego prywatna. Także ma naprawdę sporą, sporą przestrzeń. No i myślę, że to w sumie fajnie, dlaczego by nie. Ma tutaj jakieś, wiecie, szafy, ma tutaj też lustro, jakieś dekoracje. No fajnie wygląda ten pokoik. Tutaj jeszcze może jakieś obrazy później dodam. No, wygląda naprawdę uroczo. Będzie się zmieniał, jak on będzie nastolatkiem. On będzie się działo. <laughs> To już wam od razu mogę powiedzieć. Pralnia jak pralnia. Pralki zmieniłam, bo tamte mi niestety nie funkcjonowały. Nie wiem dlaczego w sumie. No i reszta się nic nie pozmieniała.
Jak tak patrzę, wszystko jest tak jak było. Dodałam tutaj te wózeczki, też jako taka, wiecie, fajna dekoracja. No i tutaj dodałam jeszcze to łóżeczko, jak będą niemowlaczki nasze małe, co nie? O, tutaj dziewczyny. Także spoko. No i tutaj też się w sumie nic nie pozmieniało. Także możemy rozpocząć rozgrywkę. Nasz Nikolas jest w szkole. Nie, on jest na harcerstwie. Tak, zapisałam go na harcerstwo. Niech sobie chodzi i rozwija te umiejętności. I tak za niedługo pewnie wróci. Dlatego myślę, że nasza Amber fajnie jakby przygotowała jakiś tam obiad, co nie? Żeby tutaj coś mogli zjeść. Mam nadzieję, że ci się uda. Chodź, podejdź tutaj. Podaj kolację. Mm, fajnie byś kurczaka zrobiła może. O. Wystawny posiłek, o. A, albo indyka. Niech będzie indyk w sumie. Fajnie, dlaczego by nie? E, ty, Nikolas, chodź, mój drogi. Mm. O, w ogóle wujek. E, zaproś go do środka, niech przyjdzie. Jeżeli ma ochotę, to zaprosimy go również na kolację. Tylko chciałabym go przebrać w ten nowy strój. O, teraz jest fajnie. E, dlaczego on idzie? O, no i wiem, że ty jesteś smutny. No wszyscy jednak teraz macie tą swoją żałobę i tak dalej. No niestety. Mm, musicie przez to jakoś razem przejść. E, no ja bym chciała, młody, żebyś poszedł się na szybko odświeżyć jeszcze. To od razu skorzystasz z łazienki rodziców. E, ty, mój drogi, skończ już siedzieć tutaj. Ty pójdziesz do tej łazienki. No i zejdziesz na dół. Może pomożesz troszeczkę naszej Simce przy kolacji. Fajnie by było bynajmniej. Ona w ogóle jest w drugim trymestrze. Czyli drugi trymestr za jedenaście godzin, także jeszcze mamy czas, już zanim dziewczyny przyjdą na świat. Ale możemy oczywiście już się zastanawiać nad imionami, no bo tutaj może być mm, ciekawie w sumie. Jeszcze nie wiem w sumie, jaki, wiecie. O, te nasze kwiatuszki. Mm, jakie imiona tutaj będą, ale myślę, że coś na pewno fajnego tutaj wymyślimy. Możecie pisać w komentarzach, jakbyście chcieli, żeby nasze dziewczyny się nazywały. No bo jakby nie patrzeć, to jedna z nich poprowadzi kolejną generację. Mhm, dokładnie. E, co tam? Dołącz... A, dołączysz do gotowania. Ty, mój drogi, e, później... Czy ty masz jakieś, jakieś... O, ten. Chciałam, żeby się troszeczkę bardziej elegancko ubrał i niech tutaj podejdzie. Ej, gdzie jest nasz sim? A, tutaj, okej. Chodź, podejdź tutaj i możesz mm, dołączyć do gotowania w sumie z nią. A on też może? Ej, też może. Chodźcie. Wszyscy. Ej, super to wygląda. E, zawołaj na wystawny posiłek. Czy ja ten talerz mogę stąd...
Gedna Sneef.
Nie mogę go usunąć. Hmm, szkoda. Będzie mi tu zawadzał w sumie. Resztę schowamy do ośrodka. I sobie posiedźcie rodzinnie, udziel cennej lekcji, porozmawiajcie, ciesz się towarzystwem, taka wiecie, rodzinna kolacja. W sumie pierwsza po całej tej stracie, bo przez jakiś czas to oni w ogóle nic nie mogli jeść. Dlatego niech się najedzą. Ty, mój drogi, weź usiądź tutaj, tylko żebyś nie stał. O, i przyszedł nasz brat, naszego Tonia. Mm, dow- nie wiem, jakiś dowcip <laughs> możesz powiedzieć, żeby jakoś, nie wiem, pocieszyć go czy coś.
Appiama Palachapa. Bazric Tom.
Przyjazne, głębokie zamyślenia, pociesz, posiesz. Nie, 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 nie. Ożywiona rozmowa. Porozmawiajcie sobie. Ty też możesz z wujkiem pogadać.
Quimble.
I możesz też z tatą pogadać w sumie. Dlaczego by nie? No myślę, że zrobimy w któryś dzień taką jeszcze uroczystą kolację lub obiad. Zaprosimy sobie naszych znajomych. To też myślę, że będzie fajne. Natomiast jutro jest pierwszy dzień, chyba nie? Oficjalny, kiedy idzie do nowej szkoły, tak. Także będziemy musieli się trochę, wiecie, jakoś przygotować na tą całą uroczystość. Czy ty to możesz sprzątnąć?
Huh?
Hmm, przecież mamy tu zlew, nie? No właśnie. Wybierz typ umywalki, kuchenna. E, coś nie działa. Czekajcie, zmienimy sobie na szybko to. I właśnie mamy zmywarkę przy okazji. Dlaczego wy nie używacie zmywarki? Zmieńmy sobie na jakiś nowy kran. O, w ogóle jakie ładne rzeczy ja tu mam. Mm-hmm. Musimy poużywać tego trochę. <laughs> Dajmy jakiś taki kran większy. Fajnie będzie wyglądał. Możesz już? Umieść w świecie.
Run Janky Hab. Muyib.
Hmm. Trochę się zastanawiam, czemu to nie działa, ale okej. Pozbieram wam w takim razie sama te talerze, bo to trochę niefajnie wygląda, jak to tam tak dziwnie sobie leży. Sprzątnij. O, teraz będziesz mógł? No jeszcze ten jeden fajnie jakbyś sprzątnął, wiesz? No super. Dzięki ci śliczne, kolego. Dobra, moja droga, ty idziesz do toalety, a nasz Tonio idzie się położyć, bo ja widzę, że on to się za bardzo nie czuje dobrze. Także mm, zapraszam cię do sypialni. Później dołączy do ciebie nasza Amber. A Nicolas w sumie jeszcze się okej czuje, więc ja myślę, że on może przyjść tutaj do swojego pokoju i chyba żadnych zabawek mu nie kupiłam. Także wejdźmy do trybu budowania. Mm, I w sumie coś bym mu fajnego kupiła. Może jakiś instrument, na którym by grał. Jaki fajny w ogóle basen. Wow, wow, wow. Mm, to na pewno nie działa.
Hmm. Instrument czy coś innego do zabawy? Nie, no instrument fajnie brzmi. Wiecie, żeby sobie grał. Na skrzypcach może? O, te są jakieś takie ładne. To te zostawmy. I chodź, spróbujesz sobie poćwiczyć na instrumencie. No myślę, że jako dzieciaki z takiego bogatego domu, no to wiadomo, że mm, zawsze jakoś um, było tak, że umiały grać na pianinie, na jakichś instrumentach, w ogóle jakieś pasje miały. Dlatego my też będziemy rozwijać u naszego Nikolasa jakąś pasję. Dlaczego by nie? E, chodź, możesz się położyć? O, możesz, no. No to śpijcie sobie, moi drodzy. Nikolas się jeszcze tutaj, że tak powiem, pobawi, a my widzimy się w sumie rano. Tak, to jest dobry pomysł. No to mamy już poranek. Oczywiście nasz Tonio, ranny ptaszek, już wstał. Musi korzystać z pięknej pogody i postanowił, że pójdzie sobie pobiegać, także nie bronimy mu, niech idzie sobie wybiegać te swoje mm, humorki i cały ten stres z wszystkim. Tylko, o mój Boże, kolego, ja wiem, że ty byś mm, chciał wrócić do swojej pasji, ale na razie nie. I chciałabym, żebyś ubrał normalny <laughs> strój sportowy, a nie właśnie ten na konnym jazdę. No i nasza Amber też już wstała, także chodź, kochanie, się tutaj zajmij sobą. Musisz troszkę się ogarnąć. I ogólnie zrobimy sobie dziś jakiś wypad z dziewczynami nad jakieś morze może. No, myślę, że to będzie fajny pomysł, więc chodź, weźmiesz sobie resztki. Ty, mój drogi, jak wrócisz, to jeszcze coś sobie zjesz. Młody też wstanie zaraz, także niech się ogarnia, bo pójdzie do szkoły. I właśnie, ej, musimy mu zrobić mundurek do szkoły w sumie. Znaczy, nie wiem, czy on się będzie przebierał, mam nadzieję, że nie. Ale fajnie byłoby coś takiego zrobić. Chodźmy do kasa. W stroju codziennym czy oficjalnym? Nie, no raczej w codziennym. Potrzebujemy jakąś, nie wiem, koszulę. Hmm. W czym dzieciaki mogą chodzić do szkoły? Powiedzmy, że prywatnej szkoły. Coś takiego w miarę eleganckiego, co nie? Już zobaczmy, może mam z modów jakąś... No, teoretycznie mam taką koszulę, ale ona nie jest zbytnio szkolna, <laughs> że tak powiem. Mm, <laughs> Tu, o, tu jest jakaś taka... O, ta marynarka, ej, fajnie to wygląda. Jakieś inne takie fajne kolorki. Ta jest ładna. Tą bym zostawiła. No i do tego też trzeba spodnie dobrać. Tylko właśnie nie dżinsy. Hmm. Takie eleganckie. No nie, to też takie jeansowe są. Albo jestem ślepa, albo ja naprawdę nie mam takich eleganckich spodni. O, tu są takie w miarę. Ale co białe.
Hmm, może tak. No, takie jaśniutkie niech będą. No i buty też takie w miarę, żeby były eleganckie. A może takie? Ej, fajnie wyglądają. Tylko jakieś takie brązowe bardziej. O, ej, dobrze wygląda. Plecak. Dajemy mu plecak. Jakbym miał jakieś ładne kolorki, to fajnie. Ej, nie, to fajnie wygląda, tylko... Hmm, no nie, jednak nie do końca. Czy ja bym jakąś muszkę dla ciebie? Chyba nie. Szkoda. Fajnie by było jakieś jeszcze dekoracje tutaj dodać, no ale nie mam niestety nic za bardzo z modów, także zostawiamy go w ten sposób. Niech się przebierze w swój mundurek, może po prostu pobiorę coś lepszego. To wtedy będzie chodził w nowym mundurku. Mm, tylko żebym o tym nie zapomniała, bo to wiadomo, jak to jest. Także Nikolas, ty się tu ogarniaj. E, przebierzesz się w swój strój, no i wyciągnij sobie tego zęba. Jesteś twardy chłopak, dasz radę. No to chłopaki właśnie się żegnają. I zaraz oboje wychodzą do pracy i do szkoły. Mm, bo nasz jednak wraca do pracy, nasz Tonio. Także wy sobie tutaj pogadajcie. A nasza Amber, jak widzicie, mm, czemu ona ma takie czerwone oczy? Saga w kwaśnym żołądku z powodu mdłości. Po tym ostatnim wstrząsie Amber poczuła się nieswojo i trochę zawstydzona. Miejmy nadzieję, że to tylko, tylko tymczasowa opowieść, a nie początek przyprawiającej o mdłości serii. A no to pewnie chodzi o to, że to wiecie rano i w ogóle ma te biedne mdłości. Chodź sobie zwymiotuj. No i git. Dobra, młody niech się uczy dobrze, a my lecimy z dziewczynami na jakąś plażę. Um, mogłyśmy w sumie jeszcze jakieś jedzenie wziąć, ale może coś tam znajdziemy. Jedziemy do Sulani. O tutaj. I może wybierzemy się... <laughs> Gdzie byśmy pojechali? Na tą plażę? Czy do tego baru? Chodźmy do tego baru po prostu. Sophie, Loren, Celia. Mm, może weźmiemy też teściową w sumie, dlaczego by nie? Wiecie, może poprawimy jakoś humor. Mm. I po prostu sobie pójdziemy pływać w tej rzece tam, nie? Nie jest to typowe morze, ale też jest okej. E, przebierz się, moja droga, w strój jakiś inny troszeczkę. Mm, nawet możesz się przebrać już w strój kąpielowy w sumie. Dlaczego by nie? I chciałabym, żebyście sobie dziewczyny tutaj usiadły może. O, albo zorganizujmy sobie tą ucztę. Uczta z grillem nad paleniskiem. Mm, wieprzowina adobo.
Ej, i co? Ile to będzie trwało? Ciekawe w sumie. A ona nakłada jakieś liście. Mhm. Okej, fajnie, fajnie. Czy wy możecie wszystkie sobie tutaj usiąść? Ile? Godzin- dwie godziny prawie, no to spoko. Chodźcie dziewczyny sobie usiądźcie, pogadajcie wszystkie razem.
Bempi Guan.
Podziel się wieściami, tak, bo może jeszcze nie, niektórzy nie wiedzą, że jesteś w ciąży. Nie, no wiedzą, wiedzą. Byli przecież na baby shower. Co prawda nie do końca udanym, no ale, ale jednak byliśmy. I chodźcie, idziemy sobie popływać. Tu, Boże, to jest tak pięknie, że nie mogę z tego pięknego widoku. Czy tu możecie? Nie, tutaj brodzić możecie, a tutaj pływaj rekreacyjnie. Chodź, pływaj z dziewczynami. Mam nadzieję, że tym razem em, wszystkie pójdą pływać, a nie, że każda <laughs> znowu okres dostanie, bo to będzie po prostu too much. Zdecydowanie. Jak tam? Ej, jaka słodka w ogóle w tej wodzie. Z tym brzuszkiem sobie pływa ogromnym. No, trzeci trymestr za dziesięć godzin, to dopiero będziemy rodzić w przyszłym odcinku. Ej, a gdzie dziewczyny? Hmm. Co się wydarzyło? Gdzie one właśnie pojechały? Mm. <laughs> Mm, zaproś do spędzania czasu na tej parceli i tak kluby, przyjaciele. Co dziewczyny do pracy poszły? Hmm, dziwne w sumie. Bardzo dziwne. I co, wszystkie sobie poszły? No wszystkie. Ej, zostawiły nas. A to w ogóle co to ma być? No dobra, okej. Powiedzmy, że poszły do pracy. Nie wiem. Nie komentujemy tego. Nasza kochana jest już głodna, także wracamy tutaj do naszego paleniska. Chodź, moja droga, podaj posiłek. I to możemy, nie wiem, zaprosić je tutaj z powrotem. Fajnie jakby jednak przyszły, nie? Mieliśmy tutaj spędzić czas razem. Nawet jedzenie zrobiłyśmy. Pójdziesz skorzystać z toalety na szybko może, co?
Sensidi
No i zaraz tu będą wszystkie, także fajnie. Ja idę ich poszukać, bo bym chciała z nimi zrobić grupę, wiecie? Ale nie widzę ich na razie. Mm. Ej, one tu nie chcą przyjść do nas.
Shanisi.
No i Celia tu ma zaraz być niby. No dobra, nie będziemy po prostu czekać. Idziemy sobie coś zjeść. O, weź porcję razem. Może jednak dotarły?
O, jest, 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 jest. Jest nasza Celia. Omów zmiany hormonalne. Ej, w sumie pogadaj z nią. Ona ma w ogóle taką sylwetkę jak modelka po prostu. Piękna ona jest. Przepiękna jest nasza kobitka. Powiedz śmieszną historię w sumie. Wspominaj wesele, pochwal strój. Troszeczkę sobie pogadajcie. A ja zrobię kilka fotek. Mhm, to jest ten czas. No dobrze, więc sesję mamy zrobioną. Najprawdopodobniej <laughs> zobaczycie sobie ją też pod koniec odcinka. Um, ogólnie nasza Amber ma pewien problem, ponieważ ta ciąża zmieniła u niej to, że ona lubi sobie trochę pojeść. Um, ma taki jakiś um, cały czas niedobór jedzenia, cały czas jest głodna, lubi się zajadać, pod wpływem hormonów, wiadomo, tej całej ciąży, lubi sobie znowu wszamać i ona sobie tak szama i szama, podwójne, potrójne porcje. No wiadomo, te boczki troszkę rosną i tak dalej. Ona mówi, a pewnie jej się schudnie po ciąży i tak dalej. No myślę, że też tak będzie, na spokojnie. Wiecie co, zamów sobie może y, wodę. Jest woda? Woda gazowana, o. Zamówmy sobie wodę do wypicia, ona sobie poje oczywiście. No i będziemy wracać do domu, bo nasze dzieciaki już pewnie też są. Znaczy dzieciaki. Um, o matko, czemu tu są duchy? Nasza rodzinka pewnie już niedługo też będzie w domu. Także my też musimy wrócić. Skorzystaj, moja droga, sobie z toalety. I chciałabym, żebyś się przebrała. Um, ubierz sobie o ten kombinezonik nowy, bo i tak w nim dzisiaj chodziłaś. No i lecimy do domku. Zobaczyć, co tam nasza rodzinka porabia ciekawego. Przede wszystkim chciałabym, żeby młody odrobił jeszcze lekcję na szybko. No i on będzie sobie rozwijał te umiejętności na skrzypcach. Myślę, że fajnie byłoby, żeby sobie tą dziesiąteczkę może zdobył. O, widzę, że wrócił. No ogólnie nie jest zbyt zadowolony, jak widać. No ale co zrobimy? Niestety nic nie zrobimy w związku z tym. A ty, moja droga, w sumie możesz iść się odprężyć na leżaczku. No, myślę, że sobie posiedzisz po prostu. Za chwilę też Tonio wróci, więc oni pójdą sobie wszyscy <clears throat> spać. No, ale ona jest piękna. No, myślę, że dziewczyny też jak się urodzą, to będą ślicznotkami. Kochani, ja wam dziękuję ślicznie za ten odcinek. Widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Będzie się działo, bo będzie poród w kolejnym odcinku, będzie fajna cutscena, ale to już niedługo. Trzymajcie się. No i cześć.